Cześć, ja jestem Przemek Karasiński, a to jest kanał Fizjonauka, czyli to miejsce w polskim internecie, gdzie możemy porozmawiać o masażu, fizjoterapii i zdrowiu w ogóle w oparciu o badania i dowody naukowe. Dzisiejszym filmem chciałbym rozpocząć taką miniserię o tapingu. Jeżeli jesteście zainteresowani tym tematem, zostawcie subskrypcję tego kanału i kliknijcie przycisk dzwoneczka. Zachęcam Was również do odwiedzenia fanpage'u Fizjonauki na Facebooku. Link znajdziecie w opisie tego filmu. Teraz, nie przedłużając wstępu, czołóweczka i lecimy z tematem. Ponieważ jest to pierwszy odcinek w cyklu o tapingu, chciałbym go poświęcić zagadnieniom teoretycznym. To, o czym dzisiaj będę mówił, to szybko wspomnę o historii tapingu, o tym, czym są same tejpy, jakie mają właściwości, jak wpływają na nasz organizm, wskazania, przeciwwskazania do stosowania tapingu, metodyka, czy to, na co warto zwracać uwagę i na koniec, jakie są rodzaje tapingu, o których będę mówił w osobnych filmach, pokazując dodatkowo aplikacje każdego z tych rodzajów. No to lecimy. Tejpy zostały wynalezione przez doktora Kenzo Kase'a w latach 70. XX wieku. Nie były to pierwsze tejpy, ale tejpy elastyczne. Wcześniej stosowano plastrowanie sztywne. Takie białe plastry, które często można zobaczyć na przykład u siatkarzy, które stabilizują stawy. Ale Kenzo Kase zauważył, że pomimo tej stabilizacji, to one uciskają również na tkanki, powodując zaburzenia krążenia i unerwienia. Więc te plastry, które on wymyślił, działają troszkę inaczej. Ale zakładam, że na starych filmach nie widzieliście tych plastrów, pomimo że, jak mówiłem, funkcjonują od lat 70. To dlatego, że początkowo nie były zbyt popularne. Taki światowy boom na te plastry wybuchł w 2008 roku po Igrzyskach Olimpijskich w Pekinie, gdzie wioska olimpijska została zasypana 50 tysiącami właśnie plastrów, czy 50 tysiącami rolek. No i sportowcy zaczęli z nich korzystać. Wkrótce zwykli ludzie zobaczyli, no dobra, ci sportowcy mają coś na sobie, sprawdźmy, co to jest. No bo skoro sportowiec coś wykorzystuje, to zwykły człowiek też przecież może, prawda? Prawda. Początkowo plastry miały kolory niebieski i różowy oraz cielisty. Cielisty dlatego, żeby nie było go widać, na przykład wtedy, kiedy jest stosowany na twarzy.
Czy te kolory miały jakiekolwiek znaczenie? Dla nas nie. Jeżeli ktoś stosuje terapię kolorami, to prawdopodobnie będzie chciał wykorzystać niebieski dla zaznaczenia efektu przeciwbólowego, a różowy lub czerwony tape dla zaznaczenia efektu przeciwzapalnego. Jednak tak jak powiedziałem, w nowoczesnej medycynie nie ma to żadnego znaczenia, zwłaszcza że są też inne kolory. No i właśnie skąd one się wzięły? Sportowcy uznali, że no dobra, niebieski, różowy tak słabo, dlatego użyjmy czarnego. Czarny zawsze fajnie wzbudza agresję, znaczy wydaje się być bardziej agresywny, bardziej energiczny. Potem powstały zielone, białe, żółte i tak dalej, a widziałem nawet tejpy w jednorożce, stosowane na przykład u dzieci, żeby chętnie je nosiły. No dobra, to jeżeli już znacie historię i kolory, które tak naprawdę nie mają żadnego znaczenia, to pomówmy o samym tejpie. Najprościej można powiedzieć, że jest to kawałek materiału odpowiednio utkanego, czyli ta część od spodu wypełniona klejem, czy z warstwą kleju. Ten klej jest akrylowy, no i jeszcze jest papier. Papier zabezpiecza tylko przed tym, żeby klej, wiadomo, był zabezpieczony. Nie dotykamy tego tak normalnie, żeby klej się nie kleił do wszystkiego. Tape jest rozciągliwy w jedną stronę, to znaczy można go rozciągnąć wzdłuż, no, się wszystko skleja, ale w poprzek już nie bardzo. I to rozciągnięcie to jest cała podstawa działania tego tejpa. On nie ma w sobie żadnego lekarstwa, żadnych środków przeciwbólowych, jest tylko utkana tkanina i klej. Jeżeli chodzi o jakość tejpów, bo są w różnych cenach, to te droższe zazwyczaj mają gęstszą tkaninę, przez co są bardziej trwałe i dłużej można je stosować. Normalnie tejpy stosuje się od 3 do 7 dni, zależy jak szybko się rozklejają i właśnie od tego, jak szybko tracą swoje właściwości, jeżeli chodzi o ściąganie. Im gęstsza tkanina, tym wyższa jakość, przy okazji tym wyższa cena. No dobra, jak taki tape, który nie ma żadnego lekarstwa w sobie, wpływa na organizm? To w jednym z wywiadów tłumaczył sam dr Kenzo Kase, czyli twórca tejpów. Według niego tejpy naklejane na skórę, to jest jeszcze to, o czym nie zapomniałem, że grubość tejpów odpowiada mniej więcej grubości naskórka. Tejpy naklejane na skórę powodują, że skóra delikatnie się unosi. Jest to na poziomie mikro, ale to mikro wystarczy, żeby ściśnięte naczynia krwionośne, limfatyczne czy komórki nerwowe miały więcej przestrzeni. Ta mikroprzestrzeń, która się zwiększa, powoduje, że układ krwionośny, limfatyczny czy nerwowy działa sprawniej. No ale czemu ta przestrzeń nigdy nie jest tak zwiększona? Ponieważ na przykład na skutek urazów, obrzęków czy zbytniego napięcia tkanek, na przykład powięzi czy tkanki mięśniowej, one wszystkie ściskają nam naczynka. No więc tejpy powodują rozprężenie miejsca pod skórą. Jeżeli to zrozumiemy, to dosyć łatwo będziemy mogli określić, jakie są wskazania do tapingu. Skoro rozszerza naczynka krwionośne, no to więcej krwi dopływa do tkanek, to powoduje lepsze odżywienie, a przy okazji rozluźnienie tkanek. Więc będziemy działać wtedy, kiedy mamy na przykład przeciążenia mięśni, zespoły bólowe czy zespoły wynikające z stanu zapalnego. Na przykład łokieć tenisisty, zespół cieśni kanału nadgarstka, czy jakieś problemy w okolicy barku. To są bardzo częste tapingi. Po drugie, będziemy stosowali taping do drenażu limfatycznego. Po trzecie, taping czasami stosuje się dla gojenia blizn czy przyspieszenia regeneracji tkanek, na przykład po zerwaniach ścięgien. Po czwarte, taping można stosować do korekcji wad postawy. I tu jest taki malutki mój przytyczek, ponieważ fajnie się sprawdza na przykład przy korekcji wad typu opadająca stopa, czy jakieś przemieszczenia rzepki, ale niektórzy stosują na przykład na skoliozy. Ja myślę, że tutaj działanie jest bardzo, bardzo, bardzo odległe. W sensie nie pomoże, nie zaszkodzi, warto spróbować. No dobra, to jeżeli to są wskazania, to czy są jakieś przeciwwskazania? Może to jest panaceum i nie szkodzi nigdy. No, są przeciwwskazania, jest ich kilka. Po pierwsze, skoro kleimy plastry na skórę, to wszelkie problemy ze skórą, typu łuszczyca, jakieś wypryski, owrzodzenia czy niezagojone rany będą przeciwwskazaniem. Jeżeli jest tam klej, no to uczulenie na akryl, czy w ogóle jakimś sposobem na inną część plastra będzie przeciwwskazaniem. Dlatego warto poinformować pacjenta o tym, że jeżeli czuje pieczenie, szczypanie, czy widzi jakieś bąble w okolicy naklejonego plastra, należy go natychmiast zerwać, żeby właśnie nie dopuszczać do dalszego uczulania. Czy jeszcze kiedyś tejpy są przeciwwskazane? Przy zabiegach fizykoterapeutycznych, które wymagają dojścia do skóry, na przykład laseroterapia. Jeżeli nakleję tejpa i będę chciał w dane miejsce uderzyć wiązką lasera, no to to się nie uda, bo laser nie przenika przez tejpy. Dlatego lepiej to robić po terapii niż w trakcie. Ok.
To mamy. Jak obchodzimy się z tejpami? Ja to będę mówił w każdym kolejnym odcinku, ale warto, żeby to wybrzmiało też w pierwszym odcinku w części teoretycznej. Po pierwsze, nie dotykamy tej warstwy, która jest z klejem. Ona jest zabezpieczona papierem. Należy sobie tak rozerwać ten papier i tak chwytać, żeby nie dotykać warstwy kleju. Jeżeli kilka razy dotknę warstwy kleju, ja go sobie tutaj akurat skleję, to to już przestaje trzymać. I taki tape jest do wyrzucenia. Po drugie, jak widzicie tutaj, jak się kroi tejpa, zostają takie ostre rogi. Je należy zaokrąglić. To powoduje, a to jest słabe zaokrąglenie, troszkę lepiej. To powoduje, że tape tak łatwo się nie daje poderwać i się nie strzępi, dzięki temu aplikacja jest dłuższa. Po trzecie, mówiłem, że tejpy są rozciągliwe. Skoro tak, to do odpowiednich technik, czyli tak naprawdę do naszego celu, stosujemy odpowiednie rozciągnięcie tejpów. I to jest chyba najtrudniejsza rzecz, która powoduje, że jeżeli ktoś nie trenował wcześniej, nie był na jakimś kursie, czy choćby nie obejrzał kilku fajnych filmów na YouTubie, tak jak ten zapewne, nie powinien sam sobie naklejać tejpów. Źle naklejony tejp może troszkę zaszkodzić, w sensie na przykład może spowodować zwiększenie napięcia tkanek tam, gdzie chcemy je rozluźnić. Także warto mieć to na uwadze. Po któreś tam już kolejne. Jeżeli aplikacja tejpów nie daje rezultatów natychmiast, zmieńmy ją. Nie ma wstydu w tym, że 2 lub 3 razy będziemy kleić tejpy tej samej osobie jakby jedno po drugim. Tejpy powinny pomagać natychmiast, czy efekt tejpów powinien być odczuwalny natychmiast. O, może poza tejpami drenażowymi, to jednak wymaga trochę czasu, ale jeżeli pacjent mówi, że w sumie to on nie czuje poprawy, zrywamy, naklejamy raz jeszcze. 2-3 razy to nie dramat. To jest tak zwane tejpowanie testowe albo tejpowanie diagnostyczne. Ważne, żeby ten ostatni, czyli ten tejp leczniczy, był naklejony prawidłowo, dawał odpowiednie rezultaty. No i dobra. To chyba wszystko, jeżeli chodzi tak na szybko z metodyki. Na sam koniec chciałbym Wam opowiedzieć o 6 sposobach klejenia tejpów, czy 6 technikach klejenia tejpów. Po pierwsze, moja technika ulubiona to technika limfatyczna, ponieważ ją najczęściej po prostu wykorzystuję. Jest to świetne uzupełnienie drenażu limfatycznego, ponieważ ta technika pozwala usunąć obrzęk albo zmniejsza krwiaki. Więc dla wszystkich masażystów petarda.
Po drugie, technika, którą też dosyć często stosuję, to technika mięśniowa. Ta technika z kolei, zależnie od tego, jak jest wykorzystywana, pozwala na zmniejszenie lub zwiększenie napięcia mięśniowego. Najczęściej stosuję ją jako zmniejszającą napięcie na przeciążone np. prostowniki grzbietu. Po trzecie, mamy technikę korekcji powięziowej, która świetnie działa przeciwbólowo w jakimś jednym punkcie. Mamy na przykład łokieć tenisisty, czyli boli nas boczna część stawu łokciowego. Tutaj fajnie naklejamy sobie tejpy i działa to przeciwbólowo w danym miejscu. Jest technika więzadłowa, która pozwala na ograniczenie ruchomości, na zwiększenie stabilizacji stawu. Super sprawa dla sportowców na przykład, albo osób po urazach. Wreszcie jest technika powięziowa, dzięki której możemy rozluźnić powięź, czyli tą tkankę łączną, która przenika cały nasz organizm. Ona bardzo często jest napięta i jej rozluźnienie pozwala też rozluźnić struktury, które są pod nią. I technika funkcjonalna, którą czasami ja na przykład wykorzystuję u pacjentów neurologicznych, gdzie jedne ruchy wykonuje się dzięki temu po prawidłowym nałożeniu tej techniki. Jedne ruchy wykonuje się łatwiej, a drugie są utrudnione w celu tego, żeby tych jednych unikać, a te drugie właśnie wspomagać. No i to tyle, jeżeli chodzi o teoretyczną część tapingu. Mam nadzieję, że ten film był pomocny. Jeżeli tak, dajcie komentarz, zostawcie łapkę w górę, subskrybujcie kanał i odwiedzajcie Facebooka. Jeżeli macie jakieś pytania, również sekcja komentarzy jest do Waszej dyspozycji. W kolejnych filmach będę opowiadał o poszczególnych technikach klejenia. Razem jeszcze raz z metodyką, powoli, na spokojnie. Będzie kilka przykładów, tak żeby wszystko było jasne i zrozumiałe. Dzięki za dzisiaj. Do zobaczenia.